Rządzić każdy może nie najlepiej lub jeszcze gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Czasami człowiek musi inaczej się
A teraz krótki komentarz co do komentarzu w stosunku co do mojej osoby. Mam w dupie wasze komentarze, kandyduję, jestem na listach, a reszta mnie najmniej interesuje. Ruch Poparcia Palikota wystawił mnie na pozycję numer 5 i jestem wdzięczny zarządowi, że mogę być na tej liście i reprezentować miasto Garwolin.
Dzień dobry, witam Państwa. Moim i Państwa gościem jest Pan Piotr Tylkowski, kandydat do Sejmu z ruchu Poparcia Palikota. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dlaczego chce Pan startować do Sejmu?
Szanowni Państwo, chciałbym dokonać zmian, jakie, jak sami Państwo wiedzą, są do dokonania, czy to w regionie, czy to w kraju.
Jakie to zmiany?
No oczywiście na lepsze.
Ale co chcemy zmieniać na przykład?
Na przykład jako ruch proponujemy odsunięcie religii ze szkół, dofinansowanie kościołów z budżetu państwa.
Coś jeszcze? Może coś bardziej dla mieszkańców Garwolina, tak stricte, jako poseł z tej ziemi, co może Pan im zaproponować?
No już od dawna jest mówione o obwodnicy S17. Nic nie jest dalej robione.
Co może Pan zrobić?
No będę się starał, żeby ten temat bardziej ruszył i żeby to szło dalej.
No ale w jaki sposób? No trzeba zbudować jakieś koalicje, budować sprzymierza, które pomogą wybudować taką trasę. Ma Pan jakiś pomysł, z kim się spotykać, jak rozmawiać?
Znaczy, o tym to jeszcze na razie skupiam się na kampanii wyborczej, która właśnie trwa. Poczekamy, wyborcy zdecydują, co będzie dalej.
Jest Pan rozeznany tutaj w problemach tych ludzi? Co jeszcze jest jakimś ważnym problemem dla ziemi garwolińskiej? Co należałoby zmienić, mając taką okazję, pracując w Sejmie?
Powiem panu tak, pracując od wielu lat w fabryce, w której się znajdujemy, niedaleko, spotykam wiele ludzi. Znam ich bolączki, znam ich problemy, ludzie narzekają, ludzie się skarżą.
Na co najbardziej?
No głównie skarżą się na brak funduszy. Ciężko wytrzymać od 10 do 10. Ludziom nie starcza po prostu na codzienne potrzeby.
Pan może to zmienić jako polityk?
Będę się starał zmienić to.
W jaki sposób?
No, nawet przez zorganizowanie jakichś podwyżek czy coś, tego typu rzeczy.
Uważa Pan, że ma Pan odpowiednie doświadczenie do tego, żeby reprezentować mieszkańców Garwolina w Sejmie?
Będę się starał podnosić z każdym dniem, z każdym okresem kwalifikacje
A na razie jakie to kwalifikacje?
Wykształcenie średnie, matura, warsztaty dziennikarskie w telewizji TVN i oczywiście około półtora roku praca w firmie pożyczkowej, gdzie też miałem kontakt bezpośredni z ludźmi, z klientami, też, którzy tak samo jak brali pożyczkę, to wiadomo, odczuwali jakieś tam bolączki typu finansowe.
Będzie pan współpracował z lokalnymi politykami?
Jeśli zajdzie potrzeba, oczywiście.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem był pan Piotr Tylkowski, kandydat do Sejmu z Ruchu Poparcia Palikota.
Kaczyńskiego zginęło tyle osób, bo to on kazał im lądować. Dlatego, proszę pana, ja wiem, co się dzieje w waszym mieście. Buduje się tylko pomniki i wspiera się przestępców. Dziękuję panu za uwagę.
O, widać, że pani nie umie rozmawiać na argumenty, tylko nienawiścią, typowy język.
Przepraszam bardzo, ale jeżeli chodzi o nienawiść, to właśnie wy tylko nienawiścią potraficie rozmawiać. Najwięcej nienawiści właśnie jest u was.
Poproszę wejść na YouTube i obejrzeć sobie, co wygaduje Niesiołowski.
Znaczy, proszę pana, ja panu powiem tak.
Niesiołowski jest z Platformy, to jest wystarczający klasyczny przykład encyklopedyczny nienawiści.
Ja sobie przypominam waszego prezesa Kaczyńskiego, jak przed...
Ale ja nie jestem z PiSu.
Nieważne z kim skąd pan jest, ale przypominam...
Nie jestem z PiSu, jestem kibicem.
No to tym bardziej, słuchajcie, ja z wami nie rozmawiam, bo wy jesteście łobuzy, bo wy łobuzujecie tylko.
Łobuzy.
Nic innego nie robicie, tylko łobuzujecie.
Łobuzy, a państwo tylko nienawiścią potrafią.
Łobuzujecie, szalikowcy to łobuzy, nic więcej.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Zobaczmy, co na ten temat do powiedzenia ma pan Dawid Chełmecki.
Więc tak, trzy sprawy priorytetowe. Boisko, parkingi, drogi oraz chodniki. Boisko, przede wszystkim na osiedlu Gigant. Sport to jest coś, czym należy młodzież zająć, żeby ta młodzież miała co robić po szkole. Odciągnąć ich, nie wiem.
Proszę kontynuować.
Możemy to powtórzyć?
To jest na żywo. Proszę kontynuować. Dobrze, w takim układzie nie będzie pan kontynuował odpowiedzi na to pytanie.
Boisko.
Przejdziemy do drugiej części naszego programu.
Na to was stać. Dzisiaj w nocy żeście to zniszczyli, policja was będzie tropić za to. Nie cieszcie się, jest was garstka.
Dlaczego moja firma padła? Dlaczego? Co żeście mi pomogli, proszę pana? Nasłali żeście kontrolę, zniszczyli żeście mi taką piękną firmę. Tak. Mimo to, że była umowa partycypacyjna, wyremontowałam sklep i co żeście zrobili?
Zapraszamy panią na kawę.
Dziękuję bardzo. Mam kawę w domu.
Porozmawiamy
Mi jeszcze stać kawę wypić. Tak. To żeby rozmawiać nie chcecie, tylko przekręty robicie jakieś.
Głośniej, za cicho. Słabi jesteście. Słabi jesteście. Jestem ciekaw, czy byliście... Słabo.
I chciałem powiedzieć parę słów dla pana Donalda Tuska. Chciałem podziękować panu Donaldowi Tuskowi, że zrealizować mój program wyborczy. Nie ma już niczego, nie ma pieniędzy w budżecie. Budżet jest pusty. Nie ma dróg i autostrady dopiero zaczęli się budować. Nie ma pociągów, pociągi dopiero zaczęli jeździć. Nie ma fabryk i stoczni. Stoczni, fabryki Donald Tusk rozwala. Nie ma ludzi na stadionach, bo wygnał. Proponuję panu premierowi Donaldowi Tuskowi koalicję wyborczą. Tusk i Kononowicz, to właśnie ja. Razem przeciw kibolom. Realizujemy program wyborczy pana Tuska, realizujemy mój program wyborczy. Wtedy dwa razy nie będzie niczego.
Powiedział, że KGHM, akcje KGHM nie będą sprzedawane. Ja byłem osobiście na tej konwencji. Ona się odbywała w hali na Składowej. I takie były słowa Donalda Tuska, a teraz widocznie się boi, że tu nie przyjechał.
My jesteśmy wszyscy gromadzeni tutaj, bo Malma żyje w dramatycznym momencie. Ja w tej okazji pisałem list otwarty do premiera. Ja jestem przekonany od rola tutaj rządu w tej sprawie, że on może coś robić, bo w tej wszyscy tej sprawie jest jeden człowiek, który się nazywa Jan Krzysztof Bielecki, który jest najważniejszy doradca naszego premiera. On jest kontrowersyjny, bo pan Bielecki był szefem tego banku, który prowadził do tej sytuacji. I na te działania, które on miał, złośliwe działania wobec Malma, spółka Malma, on brał na to premie i bonusy osobiście. Żeby teraz pan Bielecki oddał w sposób rzetelny swoje deklaracje, ile on zarabiał od tego banku, ile on zarabiał na działania przeciwko Malmy, żeby on to powiedział do wszystkich. My chcemy tylko to. Sprawiedliwość dla Malmy.
Rządzić każdy może nie najlepiej lub jeszcze gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Czasami człowiek musi, inaczej się udusi. Bardzo lubię przemowy, do ludzi gadam z głowy, bo jak się naród wzruszy, kocha mnie z całej duszy. Teraz będę już szczery, wybrałem drogę kariery. Kariery w polityce, na pewno was zachwycę. Stoję przy mikrofonie, niech mnie który przegoni. Żadne straże i zdrady już nie dadzą mi rady, bo ja se teraz poradzę, ja po prostu niestety mam władzę. Jak człowiek wierzy w siebie, to cała reszta to betka, nie ma drugiej muchy na świecie, co taka była wyletka. Dojść raz do władzy i zostać, cała reszta to rzecz prosta. A ja wiem, co jest grane, dlatego tutaj zostanę. Będę wchodził w układy, będą ze mną wywiady, będą dawać mi Będę teraz bogaty, bo ja se zawsze poradzę, ja po prostu mam władzę. Ja głos wydaję z siebie, wszyscy są w siódmym niebie. Stoję przy mikrofonie, niech mnie który przegoni. Żadne straże i zdrady już nie dadzą mi rady. Nikt mnie tutaj nie kiwnie, bo odczuję to dziwnie. Ja nikogo nie straszę, stanowiskiem niestety go zgaszę. Bardzo lubię przemowy, do ludzi gadam z głowy, bo jak się tak naród wzruszy, kocha mnie z całej duszy. Ja znam niezłe numery, będą grubsze afery. Ja do władzy się dorwałem.